Edukacja włączająca, w tym pomoc psychologiczno-pedagogiczna oraz prawa i obowiązki ucznia, to temat Okrągłego Stołu Uczniowskiego. Wydarzenie odbyło się w piątym Liceum Ogólnokształcącym imienia Wspólnej Europy w Olsztynie.
Przyjechali do nas uczniowie praktycznie ze wszystkich powiatów, z całego województwa, i Działdowo, i Bartoszyce, i Braniewo, e, Giżycko, e, Olsztyn oczywiście bardzo silnie reprezentowany. Około osiemdziesięciu, ponad osiemdziesięciu młodych ludzi, którzy przyjechali wraz z opiekunami, żeby wybrzmiał ich manifest, ich głos, ich potrzeby odnośnie właśnie szkoły przyszłości, bo właściwie o to tak naprawdę nam chodzi, aby usprawnić, co można by było usprawnić, zmienić, a może wprowadzić jakieś nowe rozwiązania.
Podstawą naszej współpracy i życia jest w ogóle rozmowa. W związku z tym myślę, że młodym ludziom to daje poczucie, że te, oni mają takie poczucie, że nie są sprawczy, więc może za bardzo sprawczy nie są, ale mogą się w swoich um, tematach ich interesujących wypowiedzieć i być może to ich zdanie będzie nawet uwzględnione, więc ja myślę, że to jest bardzo ważne. Bardzo się cieszę, że jest taka inicjatywa ministerstwa, no i że odbywa się ten stół dzisiaj u nas.
Chcemy mówić o edukacji włączającej w szkołach ogólnodostępnych, o tym, żeby uczniowie ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi czuli się w tych szkołach dobrze, żeby byli zaopiekowani, żeby treści nauczania były dostosowane do ich potrzeb. Natomiast edukacja włączająca to nie jest tylko edukacja uczniów z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego i chcę to też, chcę, żeby to wybrzmiało, bo edukacja włączająca to jest napra- tak naprawdę edukacja, która reaguje na potrzeby każdego, każdego ucznia, tego, który posiada orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego, opinię poradni psychologiczno-pedagogicznej, ale także tego, który ma problemy zdrowotne, tego, który, który chwilowo jest w kryzysie psychicznym, który ma jakiekolwiek trudności, więc chcemy budować szkołę, która na te wszystkie pytania da odpowiedź.
Myślę, że przed nami nowe podstawy programowe do wszystkich przedmiotów. Myślę, że już trwają też prace nad zmianami w zakresie oceniania, klasyfikowania, promowania uczniów, a zatem tych zmian bardzo dużo się dzieje. Mamy chociażby już nieobowiązkowe prace domowe, mamy zmiany, jeśli chodzi o religię, natomiast przed nami też przedmiot edukacja zdrowotna, niezwykle istotny, edukacja obywatelska. To są wszystkie działania, które pozwolą też, myślę, naszym nauczycielom, specjalistom, dyrektorom szkół troszeczkę bardziej holistycznie podchodzić do edukacji.
Dzisiaj Ministerstwo Edukacji, kurator i ja osobiście mamy naprawdę wyzwanie przed sobą, ponieważ zapowiedziane są szumne zmiany. Te zmiany muszą nastąpić, ale jak one będą daleko idące, gdzie będą nowe, nowe podejście do, przynajmniej do nauki, to, to, to się okaże. Pani minister pokazała kilka nowych rozwiązań, między innymi jeżeli chodzi o prace domowe, między innymi. Natomiast dla mnie ważnym jest sprawą um, umiejętność korzystania Z podręczników, bo dzisiaj nadal korzystamy z tej, z tej formy, i sztuczna inteligencja.
Znaczącą rolę w kształtowaniu szkoły mogą odegrać ludzie młodzi. Dlatego też stworzono im warunki do wspólnej wymiany myśli, by wsłuchać się w ich sprawy, a przede wszystkim dać realną szansę decydowania o szkolnej rzeczywistości. Priorytetem jest budowa szkoły dla wszystkich opartej na dialogu, zrozumieniu i szacunku.
Jak można jeszcze zrobić tak, żeby te prawa były bardziej znane? Ogólnie większość praw uczniów jest zapisana w konstytucji, która jest bardzo długa, tak? Statusy szkół są różne, jedne są dłuższe, krótsze, prawa są też dodawane przez szkoły i pomysłem jednym, które by mogło w tym pomóc, jest stworzenie dokumentu, nie wiem, czy to ustawy, czy czegoś, nie znam się na tym, która by nam mówiła wprost, jakie mamy prawa, jakie obowiązki, tak?
Problemem może być to, jak jest napisany cały statut. Chodzi o to, że każdy jak z was zajrzał w statut, można łatwo zauważyć, że to jest praktycznie napisane językiem urzędowym, tak? Czyli uczniowi wolno to, uczniowi nie wolno tamto i tak dalej. Chodzi o to, że większość osób nie zna statutu z czystego lenistwa.
To, co powiedział mój kolega, jesteśmy dosyć leniwi. Nie chce nam się nawet wpisać w internecie tego, jakie są prawa, jakie są obowiązki, więc, to, więc z tego też wynika ta taka dezinformacja wśród nas. Wydaje mi się, że, powin- że tutaj takim rozwiązaniem dobrym jest przede wszystkim promocja tych praw i obowiązków.
Często, pomimo tego, że w naszej szkole formalnie jest taki radca, no nazwijmy to radcą prawnym co do uczniów, to my, to uczniowie częściej przychodzą do mnie, do drugiego ucznia, bo są bardziej pewni tego, że ja jako uczeń nie będę ich oceniał.
Chciałem powiedzieć może, dlaczego te prawa są łamane. Ja odniosłem takie wrażenie, że gdy nauczyciel, nadchodzi pierwsza lekcja w nowym roku szkolnym i nauczyciel przedstawia zasady oceniania oraz te prawy, prawa oraz nasze zasady, to on przedstawia te prawa oraz zasady, które on chce, żebyśmy my wiedzieli. Nie, nie dokładnie wszystkie, które są i które, z których możemy korzystać, tylko te, które są dla niego korzystne.
Dlaczego te prawa są łamane? Ponieważ bardzo w niektórych przypadkach bardzo łatwo można je ominąć. E, tak jak mówię, teraz posłużę się tą anegdotą, to pani z matematyki wtedy e, zamiast sprawdzianu zrobiła nam, cytuję, kartkówkę podsumowującą dział. <laughs> Więc nie było trzech sprawdzianów, nie, no były trzy sprawdziany, no nie było ich więcej, statut nie został złamany. No to dlatego mówię, to powinno być zrobione też w taki sposób, żeby nie można było tego statutu w tak bardzo łatwy sposób omijać.
Jeśli chodzi e, po prostu o dyspozycję dnia, jeżeli nauczyciel ma gorszy dzień, to my musimy to zrozumieć. Czasami zdarza się, że Trochę wyżyje się na uczniach, e, niepotrzebnie, niepotrzebnie zrobi się z tego jakieś zamieszanie i problem w klasie. No a my jednak, jak mamy gorszy dzień, to nie jest to tak respektowane przez gdzieś tam osoby postawione wyżej.
Pojawił się pe- pewnego razu taki problem, że przyszedł do mnie uczeń i mówi: słuchaj Iza, ten, ten, ten nauczyciel już któryś raz robi coś takiego, wymaga, no to jest ponad nasze siły, dałabyś radę z nim porozmawiać? Mówię: dobrze. Po lekcjach któregoś dnia e, umówiłam się z tym nauczycielem, poszłam do niego i powiedziałam, że anonimowo oczywiście, że pewien uczeń zgłosił mi e, problem takiego e, pana, pani zachowania i co możemy z tym zrobić, bo nie jest to pierwsza skarga i opinią nauczyciela też nie cieszy się pan, pani najlepszą. I ta osoba odpowiedziała mi, że ja też jestem tylko uczniem i że ona mnie słuchać nie będzie.
Potrzeba właśnie budowania też tej relacji i rozmowa z nauczycielem, rozmowa y, też myślę, że z Radą Rodziców, waszymi przedstawicielami ustawowymi. Przecież to jest jeden z organów szkoły. I wspólna dyskusja o tym, jak te prawa ucznia e, realizować w waszych szkołach. Także macie naprawdę bardzo dużo narzędzi. Ta ustawa o Rzeczniku Praw Ucznia, myślę, że bardzo konkretne narzędzie dla was i dla nauczycieli. Także to, to już za chwilę.
Przypomnijmy, pomysł na tę formę dialogu z młodzieżą zrodził się podczas spotkania prezesa Rady Ministrów Donalda Tuska z mieszkańcami Białegostoku w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W związku z tym pierwszy Okrągły Stół Uczniowski odbył się właśnie w Białymstoku w czerwcu ubiegłego roku.